Święta Bożego Narodzenia już za nami. Potrawy dawno zjedzone, boczki troszkę przyrosły, prezenty dawno rozpakowane, ale z rogu pokoju mruga do nas choinka, która wcale nie chce czekać aż do Wielkanocy. Słubickie Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych, podobnie jak w latach poprzednich, wychodzi z propozycją wyznaczonych dni, kiedy choinki będą odbierane.
Ustaliliśmy takie dwa terminy, w których będziemy odbierać choinki. To jest dzień 11 stycznia i tu prosiłbym mieszkańców, żeby te choinki wystawili w miejscach składowania, przy miejscach składowania odpadów najpóźniej 11 stycznia. Natomiast drugi termin to jest dzień 25 stycznia. W tym terminie też będziemy odbierać odpady, a ściśle mówiąc choinki. To jest informacja dla mieszkańców Słubic i Kunowic oczywiście. Także jeden zespół wyjazdowy naszych pracowników będzie te choinki odbierał spod wiat śmietnikowych, spod miejsc, gdzie stoją pojemniki. Także 11 stycznia i 25. Proszę o wystawienie choinek. Szczęśliwego nowego roku, zdrowego, wszelkiej pomyślności, żeby był spokojniejszy i radośniejszy niż ostatni.